Dzień dobry Państwu, Jakub Zgierski dla kanału Polskie Sprawy. Rozmawiam z doktorem Jakubem Wozińskim, filozofem, pisarzem, publicystą. Witaj.
Witam serdecznie.
Pomówimy w tym krótkim nagraniu na temat książki Wall Street, banki i amerykańska polityka zagraniczna. Możemy pokazać do kamery. Jest to praca autorstwa Rothbarda, jednego z najbardziej znanych libertariańskich teoretyków, myślicieli. I jesteś akurat tłumaczem tejże pozycji. Jakbyśmy ją mieli właśnie jakoś streścić, zareklamować, jakie ciekawe treści, informacje można w tym znaleźć.
Ja jestem nie tylko tłumaczem, jestem też autorem takiego jednego z trzech wstępów do tej książki. Trzy wstępy są dlatego, że książka powstała w latach 80., a później trzeba było ją przy kolejnych wznowieniach jakby uzupełnić o informacje w stylu właśnie tej książki, treści, które zostały w niej zawarte, ponieważ ta historia opisana przez Rothbarda w dalszym ciągu się dzieje, tak? To jest historia o tym, jak Wall Street, środowiska finansowe zdominowały amerykańską politykę zagraniczną i jak dokonują nieustannie różnego rodzaju machinacji, a przede wszystkim inwazji militarnych w imię tylko tego, żeby zabezpieczać partykularne interesy danych rodzin, rodów, korporacji, banków. No i tak jak pisałem, książka urywa się gdzieś na czasach Reagana, od tego czasu działo się bardzo, bardzo wiele, tak? Były lata 90., 2000 bardzo obfitujące w interwencje zagraniczne. Ja też napisałem taki we wstępie też opisałem tę najnowszą troszeczkę historię, jak to było z Donaldem Trumpem, tak, który szedł do wyborów, odgrażał się, że Hillary Clinton i reszta przedstawicieli partii demokratycznej to chodzą na pasku Wall Street. Później pierwsze co zrobił praktycznie to pozatrudniał przedstawicieli między innymi banku Goldman Sachs, który wcześniej miał być ponoć teoretycznie nacenzurowanym. Tak więc no, jest to takie perpetuum mobile, można powiedzieć, tak? Banki, które mają swoje własne interesy, korporacje, nakręcanie kolejnej jakby spirali interwencji zagranicznych, bo wszystko sprowadza się ostatecznie do dominacji walutowej Stanów Zjednoczonych na całym świecie, tak? To jest absolutny klucz i Amerykanie muszą nieustannie tą właśnie swoją kontrolę przedłużać kolejnymi interwencjami, ale one zawsze służą komuś konkretnemu.
Czyli nie jest to wbrew pozorom teoria spiskowa, jak wielu mogłoby zarzucić, że jest jakiś deep state, czy jakieś są, powiedzmy, elity rządzące tak naprawdę, a ci prezydenci, to którego by się nie wybrało, to i tak z perspektywy tych środowisk jest wygrana, prawda?
Mhm. Mhm. No tak, ja myślę, że wielka zaleta tego, jak pisze Rothbard, jest to, że on nie epatuje takimi stwierdzeniami właśnie banksterka, deep state, Utajnione elity i tak dalej, tylko stawia na to, pokazuje na prezentację faktów, które mówią same za siebie. To tego nie można interpretować inaczej, jak właśnie w ten sposób, że rzeczywiście istnieje jakieś środowisko, które zakulisowo gdzieś to wszystko rozgrywa, tak? Tutaj nie musi być języka takiego stosowanego w stylu, tak jak niektórzy autorzy w Polsce, że za wszystkim zawsze stoi zawsze masoneria. Przypuszczam, że tam jest dużo tutaj gdzieś ostatecznie masonów w tym środowisku opisanym, ale to nie trzeba epatować ciągle takim językiem, żeby zrozumieć podstawowe prawidła, że tak naprawdę rządzi jakieś środowisko zakulisowo, a nie to, które jest, prawda, uśmiecha się do nas z kamery w telewizji, tak?
Czyli to, co opisał, można powiedzieć, rozwijało się przez lata 90., 2000 i do teraz, do 2020 roku. Niewiele się zmieniło, chodzi mi o schemat, że schemat działania jest taki sam.
Tak, jakby zmieniło się moim zdaniem głównie to, że wcześniej była taka struktura bardziej rodowa, tak? Mieliśmy te wielkie rody bankierskie, gdzie był najpierw senior rodu Morgan, tak? Później miał syna Juniusa Morgana, później Johna Pierponta Morgana, później John Pierpont Morgan miał jakiegoś tam syna kolejnego juniora i przechodziło to wszystko, jakby takie dynastie funkcjonowały. To mam wrażenie, że w ciągu ostatnich dekad pozmieniało się to wszystko o tyle, że mamy do czynienia już nie z takimi jednorodnymi dynastiami, tylko że coraz bardziej to idzie w takim kierunku wspólnoty interesów różnych osób z różnych środowisk, tak? To nie ma już tak, że są wielkie rody, które wszystko dyktują, tylko jest tak, że nie wiem, mogę sobie to wyobrazić, że to funkcjonuje w ten sposób, że wspólnikami w bardzo wpływowych bankach inwestycyjnych są ludzie reprezentowani przez bardzo różne środowiska i nie rozgrywa się to wszystko w takiej atmosferze właśnie takiego rodzinnego, takiego rozgrywania, że tutaj musi być szwagier gdzieś dyrektorem, a tutaj jeszcze tamten. Pewnie to w dalszym ciągu ma to wszystko znaczenie, ale jak wiemy, zmieniło się społeczeństwo, tak? Już dzisiaj nie mamy rodzin takich w dawnym stylu, dzisiaj już mamy rodziny, mamy dzisiaj instytucję rodziny rozwaloną, moglibyśmy tak powiedzieć kolokwialnie, tak, że dzisiaj, nie wiem, nie ma takich już takich silnych więzów rodzinnych. Tak więc myślę, że to się zmieniło, ale cała reszta, myślę, że z grubsza rzecz ujmując, nie uległa zmianie.
Czyli bardziej już nie tak pionowo powiązania rodzinne, a raczej jakieś udziały, powiązania takie, że ktoś jest prezesem tutaj, a ktoś gdzieś w jakiejś innej firmie. W związku z tym jakby tak się próbowało na zasadzie pewnej hierarchii dojść do samego końca, no to okazuje się często, że dochodzimy tam do kilku firm, które mają wszystko, tak, docelowo.
Mhm. Tak to często funkcjonuje, a i myślę, że jeszcze dodatkowo warto wspomnieć o tym, że bardzo się umiędzynarodowiło to środowisko, tak, że kiedyś to mogło być wedle jakiegoś klucza narodowego. Jasne, były jakieś alianse pomiędzy różnymi środowiskami z różnych krajów się wywodzącymi, ale mam wrażenie, że dzisiaj to wszystko funkcjonuje, jak na to spojrzymy ostatnio, chociażby wyścig prezydencki w Stanach Zjednoczonych, syn Joe Bidena to też gdzieś z jednej strony zasiada w Radzie Nadzorczej gdzieś tutaj na Ukrainie, gdzieś w jakimś funduszu inwestycyjnym w Chinach, więc to wszystko się bardzo to pomieszało, a z drugiej strony właśnie przedstawiciele tych innych krajów też mają bardzo duży udział w tym, co się dzieje w Stanach, tak więc myślę, że to wszystko poszło w takim kierunku, że tak jak się mówi, myślę, że to jest bardzo uprawnione mówienie o jakichś globalistycznych elitach, bo te elity już są mniej takie patriarchalne, mniej oparte na rodach, mniej na jakichś dynastiach, konkretnych rodach bankierskich czy korporacyjnych, a bardziej to wszystko idzie w kierunku takiego właśnie, że tak powiem, takiej wielkiej spółdzielni, tak ja bym to określił, tak, takim mianem, że są takie wielkie spółdzielnie. W każdej korporacji, jakbyśmy spojrzeli pod lupę, wzięli, kto ma udział w jakiejś wielkiej firmie, która tam jest obracana na giełdzie, której akcje są obracane na giełdzie, to byśmy znaleźli tam naprawdę i rzeczywiście przedstawicieli Wall Street i jakichś przemysłowców gdzieś z interioru Stanów Zjednoczonych, Chińczyków, pewnie byliby przedstawiciele państw takich jak Izrael, Rosja, tu jacyś szejkowie i tak dalej, więc to wszystko, myślę, poszło w takim kierunku jeszcze bardziej w ostatnich latach. Choć zawsze było na pewno, nie? Więc to jest taka myślę, innowacja tutaj.
A gdybyśmy teraz mieli tak trochę już powiedzieć poza książką, ale pewnie w tym samym duchu o roku 2020, czyli obecny wyścig prezydencki, czy tak naprawdę, gdyby się na to spojrzało, to nie jest to rywalizacja dwóch sił, tylko jakby dwóch, można powiedzieć, dwóch oblicz tej samej siły, tak?
Mhm.
Że i jeden kandydat, i drugi, i jedno środowisko, i drugie tak naprawdę, niezależnie od tego, które wygra, to tak czy inaczej właśnie ta sama <laughs> międzynarodowa szajka, powiedzmy, będzie i tak sprawować władzę w sumie.
Ja bym się skłaniał ku takiej tezie właśnie, jaką powiedziałeś teraz, bo rzeczywiście pewności nie możemy mieć, <clears throat> że tak właśnie jest, bo myślę, na tym właśnie polega cała ta zabawa, żeby wszystko wyglądało bardzo autentycznie. No, ja wiem, że w tej chwili to może brzmieć bardzo, do kogoś bardzo, bardzo spiskowo, ale no niestety takie są fakty, że jeżeli to wszystko działa właśnie w ten sposób już od ponad, w przypadku Stanów Zjednoczonych już od ponad stu kilkudziesięciu lat, Rothbard pokazuje, że to wszystko się tak z grubsza zaczęło dziać na wielką skalę w momencie, gdy powstały banki inwestycyjne, gdy pojawiła się giełda, gdzie można było przy pomocy giełdy właśnie uzyskać duży wpływ na spółki, na przemysł i tak dalej, ale tak właśnie bym na to był skłonny patrzeć, że jest to pewnego rodzaju wyścig pomiędzy kandydatami, którzy oferują różne sposoby zarządzania, ale mniej więcej wedle tego samego ogólnego schematu. I to pokazało zresztą prezydentura Trumpa, tak, który naprawdę idąc do wyborów być może myślał, że będzie miał większą swobodę. Jestem nawet skłonny uwierzyć w to, że on być może miał naprawdę wyobrażenie, że on naprawdę pójdzie i tam swoją energiczną postawą zmieni wszystko, ale gdy poszedł, wszystko to robił dokładnie wszystko to, co przeciwnicy, tak? Odnowił, prawda, <laughs> wielki sojusz z z Arabią Saudyjską, tutaj, prawda, stał się bardzo tutaj ulubieńcem syjonistów przez te wszystkie ukłony w stronę Izraela, gdzie wcześniej też pomstował na Goldman Sachs, na bankierów i tak dalej. No, trudno na to patrzeć inaczej jak na element pewnego rodzaju takiej gry pod publiczkę. No, ja inaczej nie jestem w stanie na to patrzeć, choć oczywiście no, wiadomo, no, to robi jednak mimo wszystko różnicę, czy to wygra taki właśnie Trump, czy ktoś taki zdeprawowany już jak Biden i to jego otoczenie, prawda?
I trochę jakby rzeczywiście są jakieś konkretne różnice, to nie można powiedzieć, że jest to to samo, ale tak czy inaczej, która by opcja nie wygrała, to te same siły utrzymają się na swojej pozycji, prawda?
No tak, właśnie to co tutaj napisałem we wstępie, tak? Ktokolwiek by nie rządził i tak w Stanach, jak długo będzie żył, Henry Kissinger będzie zasiadał <laughs> jako doradca do spraw bezpieczeństwa. On już, nie wiem, 97, 98 lat, myślę, że tam jeszcze ileś przeszczepów wykona kluczowych swoich organów i dożyje do jakichś stu kilkunastu lat i będzie dalej doradzał i będzie dalej gdzieś tą ważną osobą. No, pewne rzeczy są tam konstans, tak? Tam się nie zmieniają i tak na to trzeba patrzeć. To jest w jakimś sensie zrozumiałe. Tak jak powiedziałem, no myślę, że to wybór jest między różnymi sposobami zarządzania, tak? Czy bardziej różnymi opcjami geopolitycznymi, bo tak to najczęściej było, tak jak w przypadku wielkiego sporu Morganów z Rockefellerami, to dotyczyło wszystko tego, że właśnie Rockefellerowie wybierali tą opcję bardziej sojuszu z Niemcami, z Japonią, a z kolei Morganowie bardziej tą opcję, nazwijmy to tą atlantycką, tak? Tak.
A w jakie to było czasach?
To jest między pierwszą a drugą wojną światową. Myślę, że po drugiej wojnie światowej, mniej więcej pierwsza połowa XX wieku, myślę, że to był taki dominujący konflikt. Po drugiej wojnie światowej myślę, tak jak Robert taką tezę stawia, że te dwie, ze względu na to, że Amerykanie stali się totalnymi dominatorami na świecie, te dwie jakby opcje stopiły się w jedno, tak? Tak więc była jedna opcja. W tej chwili można patrzeć na to, czy nie ma jakiejś, ja tak przynajmniej podejrzewam, czy nie ma takiej opcji, która bardziej idzie w kierunku jakiegoś układu, podzielenia się z wpływami z Chinami, szukania jakiegoś nowego porządku, która byłaby skłonna jakichś bardziej takich już bardziej szukać rozwiązań takie, nie wiem, globalistycznych. Trump dalej idzie w takim kierunku bardziej, jest takim jakby, nie wiem, epigonem troszeczkę jakiejś zimnej wojny, czy coś w tym stylu. Chociaż ja tutaj mówię, te moje rekonstrukcje są takie dosyć szczątkowe, bo moim zdaniem i tak wiemy bardzo niewiele. Cokolwiek byśmy, ktokolwiek by z nas nie twierdził, że wie bardzo dużo, my jesteśmy tak nieskończenie daleko od tych najbardziej od tych źródeł informacji i od tych decydentów, że ciężko nam naprawdę spekulować jakoś zasadnie.
I ostatnia rzecz, właśnie nawiązuję do tego sporu, o którym wspomniałeś, czy jego pewnym odzwierciedleniem było to, że na przykład w czasie II wojny światowej pieniądze z Ameryki szły i do jednej, i do drugiej strony? W zasadzie to nie było sprzeczności w tym?
No tak, to w zasadzie to była, bo to jest osobna kwestia, bo z jednej strony Amerykanie musieli rozegrać, cały amerykański establishment musiał rozegrać wojnę tak, żeby Niemcy jednocześnie ją przegrały, ale nie przegrały za bardzo, bo były bardzo mocno kapitałowo zaangażowane najpierw Republikę Weimarską, później też w Trzecią Rzeszę. Ja tutaj niezmiernie od iluś lat przedstawiam taką historię, którą może będzie też jeszcze kiedyś okazję można szerzej przedstawić.
Mhm.
Harrimana, Williama Irvela Harrimana, on też jest tutaj wspomniany przez Rothbarda, który posiadał, w pewnym momencie wszedł w posiadanie całego konglomeratu przemysłowego, hutniczego, górniczego na Śląsku, który był ambasadorem najpierw w czasie II wojny światowej przy Churchillu, później przy Stalinie i bardzo lobbował za tym, żeby ocalić przynajmniej to swoje poletko, swoje interesy na Górnym Śląsku.
Mhm.
On tam posiadał całe, prawda, połacie Katowic i okolic. I bardzo starał się, żeby no, Polska była jakoś lepiej potraktowana, Niemcy też. No jak widać, starczyło tej energii tylko do tego, żeby Niemcy zostały potraktowane polubownie, bo tak przegrały wojnę, że w sumie ją wygrały, bo wygrały ją, bo są dzisiaj bogate i już nawet dzisiaj nie są nawet narodem sprawców, tylko jacyś naziści tą wojnę przecież wkrótce tak naprawdę wywołali, a nie Niemcy.
No tak. Naziści, czyli Polacy w sumie.
No naziści, czyli Polacy, tak. Tak to do tego się sprowadza. No, ja stałem tezę, że gdyby to było tak, że w Polsce było więcej jakichś takich interesów, gdybyśmy mieli tutaj więcej inwestycji Wall Street, to może byśmy zostali zaliczeni w poczet właśnie tych narodów demokratycznych, kapitalistycznych, a tak zostaliśmy właśnie, no nie dość, że przegraliśmy wojnę, dostaliśmy komunizm, to jeszcze dzisiaj jesteśmy, właśnie się okazuje, że w sumie to my jesteśmy nazistami, tak? <laughs> Tak to się <laughs> nie wyszło.
Nie wyszło zbyt fajnie.
<laughs> Nie wyszło, ale no jeżeli, nie wiem, spojrzymy na najnowszą historię Polski, no to mamy dużo inwestycji, prawda, w Warszawie, mamy właśnie tutaj przed sobą krajobraz. Myślę, że dużo mamy w tej chwili takich twardych aktywów, że może to są nasze, jakieś tutaj nasze zabezpieczenie na wypadek kolejnej <laughs> wojny, że, <laughs> czy konfliktu, że może jednak zostanie nam to kiedyś oszczędzone. Kto wie, nie wiem, nie ma tu.
No na pewno jest dużo firm amerykańskich, też amerykańskie wojsko, więc w wpływie amerykańskim na pewno jesteśmy w tej sprawie. To już na inną rozmowę, czy to dobrze, czy źle. Ale jeszcze raz pokażmy książkę do kamery. To jest właśnie Wall Street, Banki, amerykańska polityka zagraniczna Rothbarda. Dziękuję bardzo, rozmawiałem z tłumaczem i też uzupełniaczem tejże książki, można powiedzieć. Nie wiem, czy takie słowo jest, uzupełniacz, ale powiedzmy, że autorem wstępu, jak dr Jakub Wozinski.
Autorem wstępu. <laughs>
Bardzo dziękuję za uwagę. Do usłyszenia.
Dobrze, dziękuję.